Kto nigdy nie przekazywał jakichś parametrów do programu? Ręka do góry. Być może nie wiecie, ale każdy z Was kiedyś, może nawet o tym nie wiedząc, przekazywał do programu jakieś dane. Oczywiście obecnie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że uruchamiając jakiś program, po prostu po kilku sekundach widzimy jego interfejs i niezależnie od tego, co robimy, wszystko jest w nim wykonywane według tego, co, gdzie i kiedy klikniemy. Owszem, ale pod spodem program wykonuje różne operacje zgodnie z tym, co klikamy. Każde narzędzie, które uruchamiamy, jest osobnym poleceniem, które wykonywane jest przez program w sposób niejawny. Nie widzimy procesu wykonywania tych operacji, a tylko efekt końcowy w postaci na przykład otwarcia pliku tekstowego. Większość takich poleceń jesteśmy w stanie wykonać w konsoli systemowej. Niezależnie od tego, jaki system mamy na myśli. W każdym z nich znajduje się wiersz poleceń. W jednym systemie będzie on widoczny na pierwszy rzut oka, w innym będzie trudny do odnalezienia, a w jeszcze innym konieczna będzie jego ręczna instalacja, bo producent nie przewidział takiego narzędzia domyślnie. Ewentualnie będzie pobierał za pobranie tego narzędzia jakąś stosowną opłatę. Niezależnie od tego, w jaki sposób ją uzyskamy, linia poleceń obsługiwana jest przez każdy system i każdy program jesteśmy w stanie uruchomić z jej poziomu. Oczywiście przy kilku założeniach. Jeśli aplikacja jest typowo konsolowa, nie posiada interfejsu graficznego, to nie ma problemu z uruchomieniem jej w żadnym systemie. Natomiast jeśli aplikacja posiada interfejs graficzny i nie może zostać uruchomiona w linii poleceń, to konieczne jest, aby system operacyjny posiadał graficzny interfejs użytkownika. Bo jak pewnie wiecie, niektóre systemy takiego interfejsu nie posiadają, wtedy wszystkie aplikacje są uruchamiane w wierszu poleceń. Jednak aplikacja graficzna może zostać zainicjowana w wierszu poleceń. Pokażę to na przykładzie. Najpierw uruchomię sobie wiersz poleceń, którym w systemie Windows może być na przykład PowerShell i wprowadzę w nim specjalne polecenie o nazwie Notepad. Po wciśnięciu klawisza Enter uruchomi się systemowy notatnik. W ten sam sposób możemy uruchamiać nasze programy. Pokażę to za chwilę. Zanim to zrobię, wspomnę jeszcze o tym, że do programów możemy przekazywać argumenty. Jeśli pamiętacie, to na początku pytałem, kto kiedykolwiek przekazywał jakieś argumenty do programu. Pytanie to wcale nie było podchwytliwe i teraz to udowodnię. Powiedzmy, że chcę skopiować plik z jednego folderu do drugiego. Niech nazywają się one po prostu folder jeden i folder dwa. Plik tekstowy wewnątrz pierwszego z folderów niech też się nazywa nie jakoś wymyślnie, po prostu plik tekstowy. Tu oczywiście jest jeszcze rozszerzenie, ale o tym za chwilę.
Otworzę sobie te dwa foldery w taki sposób, żeby widzieć oba i po prostu przeciągnę plik z jednego do drugiego za pomocą prawego klawisza. Upuszczę w drugim folderze i kliknę polecenie kopiuj tutaj. Możecie mi wierzyć albo nie, ale właśnie wykonałem polecenie konsolowe z dwoma argumentami. Podejrzewam, że osoby oglądające ten film mają przynajmniej podstawową wiedzę na temat poleceń konsoli systemu Windows. Pozostali niech uwierzą mi na słowo, że istnieje takie polecenie jak copy. Za chwilę je zresztą użyję i skopiuję plik do trzeciego przygotowanego przeze mnie folderu. Najpierw muszę znaleźć się wierszem polecenia w folderze, z którego chcę skopiować plik. Mogę to zrobić na kilka sposobów. Jednym jest specjalne polecenie, a drugim otwarcie menu podręcznego z dodatkowymi narzędziami, które pozwala na otwarcie okna PowerShell w aktualnym folderze. Ja skorzystam z tego drugiego sposobu. Przytrzymuję klawisz Shift i klikam prawym klawiszem w oknie eksploratora plików, a następnie wybieram polecenie Otwórz tutaj okno programu PowerShell. W ten sposób możemy postępować z każdym folderem. Dlatego za chwilę uruchomimy własny program z obsługą wiersza poleceń. Zanim to nastąpi, użyję polecenia copy i skopiuję za jego pomocą plik tekstowy do folderu o nazwie folder trzy. W tle widać aktualną zawartość folderów folder dwa i folder trzy. Wprowadzam polecenie do linii poleceń. Najpierw piszę nazwę polecenia, które chcę wykonać, a następnie wpisuję plik do przeniesienia. W tym przypadku jest to plik tekstowy kropka T X T. Muszę tu podać rozszerzenie pliku, a na końcu wprowadzam folder docelowy, którym jest folder trzy. Jak widać, plik został utworzony. To samo dzieje się, kiedy przenosimy pliki pomiędzy folderami, kiedy usuwamy pliki, czy nawet kiedy chcemy otworzyć plik w jakimś programie. Otwierając plik, po prostu wykonujemy polecenie zawierające nazwę programu, a argumentem będzie nazwa pliku, który chcemy w tym programie otworzyć. Po tym przydługim wstępie mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że znacie podstawy przekazywania argumentów przez linię poleceń do programu, a co za tym idzie, możemy też z powodzeniem taki program napisać. Utworzymy sobie w tym celu nowe rozwiązanie. Tworzenie nowych rozwiązań dla każdego, nawet najmniejszego programu jest dobrym nawykiem, który jest zalecany przez profesjonalistów. Niech nowe rozwiązanie nazywa się na przykład Hello Name. Program będzie wyświetlał tekst Witaj, do którego doklejone zostanie imię podane w wierszu poleceń. Oczywiście po utworzeniu rozwiązania otwieramy plik program kropka C S, w którym wprowadzamy wyświetlony kod.
Teraz tradycyjnie przeprowadzę analizę kodu, a następnie wspólnie go uruchomimy. Przejdę od razu do zawartości metody main, ponieważ wszystkie pozostałe elementy omawiałem ostatnio. Właściwy kod aplikacji zaczyna się w linii dziewiątej, gdzie znajduje się zmodyfikowana instrukcja z pierwszego programu, która tym razem zawiera coś dziwnego. Chodzi oczywiście o wyrażenie args, po którym następuje nawias kwadratowy, wewnątrz którego znajduje się cyfra zero. Jest to odwołanie do zmiennej wprowadzonej w nawiasach okrągłych deklaracji metody main, o których mówiłem w poprzednim odcinku. Odczytywanie elementów tablicy odbywa się właśnie poprzez wpisanie nazwy zmiennej tablicowej, w tym przypadku nazywa się ona args, oraz jej indeksu w nawiasie kwadratowym. Indeksowanie tablicy rozpoczyna się od zera. O tablicach będę mówił dokładniej innym razem. Jednak zanim uruchomimy nasz program, musimy zrobić jeszcze jedną rzecz. W tym celu musimy otworzyć ustawienia rozwiązania. Po prawej stronie w eksploratorze rozwiązań wystarczy kliknąć prawym klawiszem na rozwiązaniu i wybrać właściwości. Ustawienia zostaną wyświetlone w głównym oknie aplikacji. Teraz musimy przejść na zakładkę debugowanie i w polu argumenty wiersza polecenia lub wiersz polecenia wprowadzić swoje imię lub co tam sobie chcecie. Nasz argument jest na ten moment wymagany. W przypadku, kiedy go nie wprowadzimy, program zakończy się błędem. Otrzymany komunikat index out of range exception oznacza, że wykroczyliśmy poza zakres obejmowany przez tablicę, czyli użyliśmy indeksu, który nie istnieje. Aby tego uniknąć, musimy wprowadzić ten argument. To tyle na dzisiaj, następne odcinki już niedługo. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, a jeśli ten odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam także do zostawienia komentarza. Dzięki za oglądanie i cześć.